Siemka, dzisiaj będziemy sobie grali w, mm, w toczkę, nie w toczkę, tylko w Robloxa. I będziemy, i proszę, żeby jedna osoba, Wercia Kitty, Kitty Wercia albo Kitty, Wercia Kitty jeden Y T w Robloxie, proszę, żeby, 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 żeby nagrać ze mną filmiczek. To poproszę tylko. Tylko brwy, kapibara, Juleczka, Haniczka, Teteszka, Dewyczka, Kakaczka, Kakacha. Kaka, kalaka. Gdzie jesteś, ty Kitty Wercia? Jesteś muffinką fan. E, muffinki fanką. O, Muffinka Art. No tak, ja ją tak właśnie zapisałam. I nie jest Weronika, Weronikawie dziewięćdziesiąt trzy. Aha. Jak chcecie, to ja mam chyba więcej od niej. Od, od Muffin, od Kitty Wercia jeden Y T. Dzisiaj sobie zagram w Robloxa, ale, ale ja będę wybierać grę. Piszcie w komentarzu, którą grę mam tym razem zagrać. Hmm. Dobra. Hmm, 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 hmm. Dobra, patrzymy. Rap or high. Dobra, bogaty albo lub biedny obi. Ja będę bogata. No dobra, ja jestem biedny, bo nie mam Robuxów, ale proszę, jak dobijecie pięćset... Co? Za chwilę, mamo! Ściszę, bo mama już mnie okrzyczała. Czerwony? Czerwony, no dobra. Dobra, już pierwsza przegrałam. Będziemy sobie tutaj szli. Haps, haps. Muszę pilnować nagrania, bo mi się może sam włączyć. I tak, no wiecie. Mam go tutaj. Muszę się sam włączyć.
Mama mi powie, że muszę już iść spać, to nic nie szkodzi, może nagram drugi part. Teraz trwa dopiero trzy, trzy minuty i dopiero mi coś przyszło. Tutaj może być bogaty i biedny. Tym bardziej tym wiem. Nie chcę nic kupywać. Jestem bogata, tak sam na serio to już nie mam. A mogę iść tutaj? Nie. Tak, ten był robiony. Aha. He? Co dobra. Ej no, widzowie. A, aha, bo ja mam tu i tu. Już rozumiem. Macie ten odcinek na Betonowym Pawle albo na Werca Werce kanale. To mąż Milusi Klaudusi. Betonowy Paweł. Bijecie, polecam. Jest fajnie. Mama mi każe zaraz iść spać, nic nie szkodzi, nagram kolejny part. No i tutaj jest akurat łatwe. Za sobą mam taki żółty szlaczek, mam nawet zęba. Hops, no i zła. A ciekawe, czy może... Czekaj. Walcz. A, dobra, idziemy. Tutaj mnie już nauczono. Teraz idziemy tutaj, Paweł Betonowy musiał tam iść. A Weronika tutaj. No, tutaj możesz być bogaty lub biednym. Dla mnie to fisi kisi, kiki liki, kaka. No i łatwiutko. Ja jestem w Niemczech.